Jeżeli rozwodziłeś się w trakcie pandemii, Twój rozwód może być nieważny. Dotyczy to spraw od 3 lipca 2021 roku do 14 kwietnia 2023 roku. Sąd Najwyższy podejmował już wcześniej podobną uchwałę na temat nieważności postępowania z powodu nienależycie. No i teraz Izba Cywilna Sądu Najwyższego podjęła uchwałę, która doprecyzowała to stanowisko, zgodnie z którym w tym okresie sąd w pierwszej instancji powinien orzekać w składzie jednego sędziego zawodowego, chyba że prezes sądu zarządziłby rozpoznanie sprawy w składzie trzech sędziów zawodowych. Nieważność postępowania zachodzi wtedy, gdy orzekał jeden sędzia zawodowy i dwóch ławników. I sygnaturka 3 CZP 32/23. Uchwała tzw. Trójkowa z 14 grudnia 2023 roku.